I teraz tutaj można faktycznie jakiś stół podstawić i ten. Można teraz w tym miejscu postawić też jakiś...
Schody?
Co to za schody i skąd nie masz?
Też i stawiaj.
A, dobra, okej, dobra, to ja stawiam.
A.
Dobra. Teraz ostrożnie, na budowie. Zdrowie, na budowie.
Up na budowie. Bo ty, Darek, jeszcze nie widziałeś tego odcinka.
A ja nie widział tego z budową i tego drugiego.
Nie widziałem.
To wiesz, to jak skończymy, to mogę ci pokazać.
Te dwa odcinki, bo to właśnie jest...
Nawet dwa faktycznie.
Bo jest kontynuacja budowy, którą już skończyliśmy. Zresztą widzowie pewnie już widzieli, bo właśnie jak to mówię teraz, to wysłał dopiero wczoraj odcinek ten z Matim ostatni, a właśnie my nagrywamy już odcinek 20, 21.
15. Drugi chyba.
Drugi teraz nagrywamy.
Pierwszy albo drugi.
Pierwszy nagrywany był w poprzednim odcinku, a teraz jest drugi. No, fajnie. O kurde.
Byłeś? O, szybko ci poszło.
No. Fajnie wyszło nawet.
Czemu miałby mi szybko nie iść?
Nie wiem.
Mamy wełnę gdzieś.
Rozumiem.
Ja sobie zrobię dywan w sumie.
W środku.
No tak się robi, jak jest ciemno.
Tutaj sobie sufit można było zmniejszyć chyba.
Tam pospadało rzeczy.
Hop! Mam je.
Aha, spadł. Na dół. Dobra, tak ja idę spać do siebie, abym sobie zrespił swoje łóżko. Pierwszy raz śpię w nowym miejscu.
Okej.
No, fajnie.
Okay. Piachu.
Dobra, czekaj. Nie, dobra, ja mam pomysł, ja idę szukać jeszcze ten, dalej tego. Owiec po prostu idę szukać. No i znowu mi się cang nie załadował. Kurde, ale przynajmniej śmiesznie wygląda. Tak wygląda, widzowie.
Bo tutaj skończył się dyrt, dlatego że się tutaj nie zrobili dalej, nie? Jakoś tak.
No.
Nie, po prostu zajęliśmy się czymś innym. Ja miałem jeszcze trochę dirta.
Aha! Się nie dzielisz. Chamie.
Bo nikt mi nie mówi, że potrzebujesz.
Takie zrobiłeś, Darek, spoko.
Ano.
Kurde, owiec nie mogę znaleźć. O, w ogóle przestało padać.
W sumie lepsze niż to, co ja zrobiłem.
Przestało padać.
Trochę dirta tam, chodź. Tu.
Co?
Tutaj dirta trzeba będzie dać, bo tutaj zrobimy taką małą plażyczkę. W sumie możemy to, wiesz, możemy zawsze piachem po prostu wypełnić tego, no. Wiesz, znaczy w sensie możemy dać kobla i na to piach. I guess.
No, albo dirta właśnie. Dobra, to ja dam chyba kobla.
No tylko, że...
To dam kobla bardziej.
Dobra, to tutaj jest kobl. Weź sobie trochę kobla w takim razie. O, czekaj, mi się mylą klawisze. A fuck! Spadłem.
Zarabiamy własny teren. Naturalny. Prawie.
Powracam, co się dzieje?
Na razie nic.
No na razie nic.
Aha. Jakoś pomóc, czy coś?
No możesz mi pomóc, Darek, szukać owiec.
Aha.
Tylko weź sobie nożyczki.
Mam nożyczki.
Ja poszedłem tutaj na zachód, tak można powiedzieć, bo
Co zamówiłeś do jedzenia takiego dobrego?
Nic.
Aha.
już zjedzone pewnie.
Aha!
Tak, zamówiłem powietrze.
No może się najeść powietrzem, bardzo dobre, tak, bardzo dobre.
Moje ulubione. Odżywcze w białko. Znaczy co?
A nie tłuste, nie, powietrze chyba tłuste jest bardziej.
Odżywcze w białko, co?
A robak to jest białko. To dobre musi być.
Darmowe białko.
Kurde, coś tych owiec. O, akurat miałem powiedzieć, że coś owiec nie mogę znaleźć i akurat znalazłem. No, mam 3 wełny, ale kurde, jedz tą trawę szybciej. Jedz tą wełnę szybciej, owiecko. Bo ja
Smacznego.
Jedz wełnę.
jestem pod... Nie, mówiłem trawę. A nie, czekaj, co ja powiedziałem?
Powiedziałeś wełnę.
Trochę krzywe okno, ale dobra.
Jak krzywe.
Z tej strony.
Aha.
O,
To jest ten twój trójkąt.
owca, jedz.
Bo to okno niżej jest o jedną kratkę powinno być przesunięte i jeszcze zrobić na jedną.
Kuźwa, dobra, później to zrobię.
Co jest?
Ty to weźmy po prostu, porwijmy dwie owce albo coś.
Ej, co się kurde stało? Co się kurde stało?
Tak, tylko że tutaj znikają owce po jakimś czasie, jak się jest 24 kratki od nich.
O, znalazłem drugą owcę.
Aha.
Spoko.
Spoko loko.
Idź ktoś, niech ktoś idzie spać, bo właśnie kurde, ja nie mam jak na razie.
I zaraz.
A jest 14. Nie można jeszcze spać chyba.
Można tylko, bo tutaj jest inaczej dzień rozłożony.
Dobra, to ja klikam, jak tylko będę mógł zasnąć, to zasnę.
Tylko na swoje łóżko oczywiście.
Skończyła łopata.
O kurde, śnieg zaczął znowu padać. I tym razem to wszystko zamarzać, jak widzę. No, teraz tak porządnie zaczął padać śnieg, tak, że wszystko normalnie zasypuje. Ej, no kurde, gdzie ty pobiegłeś czerwono owco pływać, kurde. Idź. Tutaj na trawę, jedz. No, gdzie ty, kurde, głupia idziesz? Nie, walić ją.
Jebać owca.
Food King's Head.
Fucking sheep. Yes.
Artur, ty się tak, kurde, namęczyłeś z tą owcą, a mamy ją dosłownie obok chaty.
Dopiero teraz mi ją mówicie.
Rakso, chodź tu. <laughs> O, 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 o.
Ja pierdolę.
Tak! <laughs>
Co wy kurde robicie tam?
XD.
Zajebiście.
A ja czekaj, czy ona wtedy może zjeść, czy nie może?
Nie wiem, chyba nie.
Kurwa.
Like! Właśnie. Co miał na myśli ten, co miały na myśli te świnie kanibale w trzecim odcinku Adventures, mówiąc jeżowy haszysz?
Nie wiem.
Nie wiem. Nie wiem, ale owca właśnie postawiła klocek Dirta.
To właśnie postawiła klocek.
Dirta. Który natychmiastowo zniknął.
Co jest, kurwa?
To jest kurwa.
Znowu! Co jest?
Gdzie wy macie tą owcę, no?
Owca. No dosłownie tam, gdzie robiliśmy płyty.
To ja idę zobaczyć, co tam się kurde od Janie Pawła.
Ona tu była cały czas, uzbierałem 21 wełny.
Aha, bo zejść... Okej, bo wy tu macie ją w pułapce.
Trzymaj.
Okej, w pułapce creepery.
Nie, nie mamy jej w pułapce, ona sobie tutaj łaziła po prostu.
A wygląda teraz, jakby utknęła głowę w tym. Tak to wyglądało.
Kuźwa, zrobiłeś McDonald's dywan.
Co?
No chodź tu, zobacz, on zrobi McDonald's dywan.
Teraz zobaczę.
Nawet nie wiedziałem, że to robię.
<laughs>
Kurde, no teraz jak mi o tym powiedziałeś, to faktycznie wygląda to jak ten. <laughs>
A, ty taki potrójny robisz.
Płynny on chce nawet.
Poczwórny. <clears throat> O kurwa.
Kurde.
<clears throat>
O. I teraz kładziemy lawę, uwaga. Jak to będzie działać? Jest!
Nie sprawdźcie.
Ale robi inny, jak widzę.
Granit robi?
O kurde.
Co jest?
Ciekawe.
Będziemy mieć generator tego i przynajmniej już nie będziemy musieli chodzić po niego. Ten czerwony jest fajny.
I tutaj jest blokadę tam. O.
W ogóle o 2:00 w nocy przeglądam Instagrama. Przeglądałem. Tym razem natrafiłem na zdjęcie Naruciaka z Lakarnura, jak się przebrali na bar przebierańców przed 2 tygodni.
Aha, to ciekawe.
Aha.
To jest fajne.
Ktoś jeszcze ma te kamienie. O, i można kopać teraz. O, tak można chodzić i kopać. To widzowie, możemy zakończyć naszą kolejny fajny, wspaniały odcinek z naszych przygód. Kolejny. I skończyliśmy budowę kilku rzeczy, a po nagraniu sobie skończymy pewnie ten korytarz cały pewnie będzie w następnym odcinku.
Tak, i być może w następnym odcinku w końcu, jeśli Mateusz się zresocjalizuje i przyjdzie tutaj, to pójdziemy w końcu do Netheru.
Pofatyguje. Tak, więc tutaj jest już gotowy portal.
W końcu.
No, więc to było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał.
Bajo jajo.
I trzymajcie się. Cześć!
Pca, spierdalaj. Zaraz mnie pokurwi.